Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz.
Ta, ten sam kierunek, inne miasta, osobno, razem, czysta prawda. Czujemy to, samolot, pociąg, parkingi, taksi. Wspomnienia bolą, stare albumy, gdzieś w szafie, strony zlepione, wyblakły papier, stemple, paszporty, bilet. Choć na moment, tylko na chwilę, spojrzeć w oczy, zabrać na zawsze. Uśmiech, zapach, dotyk, jak dawniej, przeżyć świat, mieć go na dłoni. Budzę się rano, nic nie pamiętam, zarwana noc już mnie nie koi. Nic nie rozumiem, głowa mi pęka. Jak najdalej uciec od zgiełku. Czekam, będę czekał, pamiętaj.
Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz.
Uczucia zapomnij, to hasło zeszłych epok. Ona tak daleko. Ludzie mówią, zapomnij, że wróci taka sama. To wielki, gorzki melodramat. Na ekranach ty przyklejony twarzą do dna, rozpoznany po głosie, po kodzie DNA. Ktoś tu przyzna rację, nie patrz na to ryzyko. Szanse małe jak atom, ale mogą równać przeszkody z ziemią. Coś niewidzialnego, zwanego chemią. Słuchasz pesymistów albo pójdziesz w ogień. Takiej drugiej nie ma wśród kobiet. A co dalej? Jaki będzie finisz? Oby zdechli autorzy złych opinii, oby byli w błędzie. Nie zapomnij, zawsze i wszędzie, gdziekolwiek będziesz.
Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie Zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek jesteś. Nie zapomnij o mnie, gdziekolwiek będziesz. Zupełnie sam.
Uśmiechnij się.
Woliński, jeden z najwybitniejszych polskich grotołazów w okresie międzywojennym. Zakopiańczyk, który tu w ogóle w Tatrach odkrył kilkadziesiąt jaskiń, Mroźną dopiero w 1934 roku. To jest jaskinia dwuotworowa. W tej chwili jesteśmy przed otworem północnym na wysokości 1112 metrów nad poziomem morza. Jednocześnie jest to 125 metrów wyżej niż dno Doliny Kościelickiej. Natomiast wyjście jest tylko 6 metrów wyżej, południowym otworem, po drugiej stronie masywu, który nazywa się Organy, i tam zejście z powrotem na szlak zielony. Ale wraca się na niego już 800 metrów dalej w dolinie niż mostek przy lodowym źródle, gdzie odbiliście tu w kierunku jaskini. Gdyby ewentualnie stamtąd ktoś sobie kontynuował wycieczkę w głąb doliny, do końca, do schroniska na Ornaku zostaje około 45 minut wędrówki. To jest jaskinia typu szczelinowego. Mroźna ma jeden korytarz, nie ma odgałęzień bocznych, także tutaj w ogóle nie ma tematu pomylenia czegokolwiek. Niemniej jednak, no, twór naturalny, są miejsca, gdzie obniża się strop jaskini, także trzeba iść powoli, patrzeć co bezpośrednio nad głową, żeby ktoś się gdzieś nie zagapił, nie nabił guza. Spokojne zwiedzanie trwa mniej więcej 25 minut do pół godziny.
Na stronie kolorowej biletu <clears throat> wymienione są nazwane części Mroźnej, tak jak nazwał to Zwoliński, a w korytarzach i salach w tych miejscach wiszą tabliczki z kolejnymi odnośnymi cyframi. Tyle z mojej strony, natomiast może ktoś ma pytania jakieś, może coś wymaga szerszego komentarza, bardzo proszę. Mówiłem, plus 5 stopni. Można wchodzić, ja bilety kasuję tu przy samym wejściu.
Jesteśmy za tobą.
O kurczę, ale w łeb się. Ale walnąłem się w czachę Basiowi. Ja nie wiem, czy my tu nie zaczekamy.
Czego?
Czy nie zaczekamy? Bo jak tutaj tak... Co, Basiu? Jak ty myślisz?
Nie wiem. Tu mamy zaczekać?
No pewnie.
Jest lód.
No. Dlatego nazywa się zimna. Mroźna, nie? Mroźna. Ja tylko raz wtedy zimą na Świnicy nie mogłem filmować, bo nie. Już teraz to był ostatni raz.